Siemano, jestem Dzejsiok, ze mną jest dzisiaj Szabla i jesteśmy na Belly Boatach.
Siema.
Dzisiaj jest 1 maja, także otwarcie sezonu szczupakowego. My sobie właśnie wypłynęliśmy i łowimy sobie rybeczki. Co uda nam się złowić, jak będzie, jakie będą warunki, zobaczycie w filmie. Zapraszam was do oglądania. I co? Yo! Chyba Szabla siedzi. Piękny. No dobra, może nie piękny, ale siedzi, to się liczy. Pierwszy szczupak wyjazdu. O, z 50 parę ma. O, ale przypierdzielił. A akurat sobie w głowie myślałem, fajnie było coś złapać. <laughs> Chodź, chodź, chodź. Ja nie wiem, czy on się zmieści. Z 7 dyszek może mieć. Płyń, płyń, ocza. O ty gnoju. Nie mieści się do podbieraka, kur. Ty, ledwo co się do podbieraka zmieścił. Ja pierdzielę. Siedzi ryba. Słuchajcie, patrzcie teraz. Szczupaczek 74 cm. Chociaż teraz tak naprawdę 75, bo nie był do zera. Szczerze mówiąc myślałem, że to będzie 60. Nie jest równo, więc przyjmijmy, że jest to 70 parę. Niekoniecznie 75, ale jestem mega szczęśliwy z tego. Fajna ryba i oczywiście wypuszczamy do wody. A więc słuchajcie, wypuszczamy rybę. Ja tutaj se nagrywam odcineczek na YouTube.
Płynie rybko, nie mam jak jej natrzeć, bo nie chcę wpaść do środka, do wody, więc ryba poszła. Emocje niesamowite. Favorite X1 do 21 gram. Także ryba poszła i jest git. A duży? No my mieliśmy 75 tak z pół godziny temu. Ta, przed chwilą. O! I drugi.
To będzie mały już chyba.
Nie wiem. Akurat, nie? To już mamy drugiego do kompletu. Z otwartej wody. Uuu!
Lekka, taki mały ty. Dawaj do domu, ty.
Wiem. Tylko że... Ty. Nie najgorszy. Ładny też. Nie, mniejszy. Z 60. Całego zażarł! Całego Rickiego zażarł, kurde, z dozbrojką, z wszystkim.
Ja się akurat zestaw poprawiałem znowu.
A maluch.
Maluch, nie maluch, chciałbym takiego złowić.
Z otwartej wody, nie?
No wiem, no ja też się tak rzucam, tylko że teraz zestaw pobiłem. Ale jedzie.
Ja go nie wyciągam, muszę mu dać luz, żeby się wyszalał, bo mi będzie tutaj skakał po belly boacie. A do zbrojka jest to nie ma żartów, to on musi się wyszaleć, bo zaraz jak do zbrojkę wbiłby w ponton, to by była lipa trochę, nie uważasz? Ale pięknie wziął. Dobra, chyba się wymęczył już. Bajki. No całego Rickiego zjadł, nie?
No, ale duży jest, no, to większy niż ja myślałem. Co ty? Większy jest.
Całego do gardła aż.
Pod tym domu.
Chodź, kumpel.
No,
Uhuhu, ole zażar.
jest większy, on ma 58, 70.
Może mieć. Za ciężko mi go zoperować, żeby wszedł do podbieraka. O, dobra jest.
No jest taki sam.
Widzowie, mamy kolejnego szczupaczka. Dzejsiok jest szczęśliwy, bo w końcu się połowił. I szabla też ma szczupaka! Szabla ma szczupaka! Yeah!
Tak, ale walno.
Czekaj, czekaj. A więc słuchajcie, musiałem pomóc szabli z jego szczupakiem. U mnie jest trochę większy problem, bo przynęta była z dozbrojką, a dozbrojka jest połknięta cała. I chciałbym wam to zobrazować, ale mój szczupaczek chyba nie chce wam tego pokazać za bardzo. Patrzcie to, jak połknął głęboko. Mam szczypce już, czekajcie. Patrzcie, delikatnie za dozbrojkę jest zapięty. Dosłownie praktycznie w ogóle nie był zapięty za dozbrojkę, ale problem pojawia się z głównym hakiem, bo mam dosyć <laughs> krótkie szczypce, a nie chciałbym tutaj skończyć bez już nie wiem co mówić, po prostu już mi się.
No zobacz, już płynęliśmy.
Spłynęliśmy bardzo, jesteśmy na środku jeziora, a nie byliśmy.
Byliśmy praktycznie przy tej doniczce.
Byliśmy dużo dalej. Także mierzymy gościa.
Do zera. <laughs> Dwa naraz.
Miara jest dość namoczona.
Się chłopie większy.
76! Mamy nową życiówkę! Yeah!
Trochę mu brakuje do zera.
Yeah. A, brakuje mu do zera, dobra.
<laughs> Trochę mu brakuje do zera. Ale jest 7,5 na pewno, 7,5 na 100%, 7,6.
Teraz jest na zerze. 7,6.
No muszę, ale się muszek jest.
76 centymetrów. Piękna ryba, oczywiście za momencik do wody, tylko szybka focia. Dobra, rybcia idzie do wody, żebyście tutaj ładnie widzieli. Każda rybka przez nas złapana idzie oczywiście do wody. My nie zabieramy, my nie mięsiarze. O, jak poszedł. Oby tylko nie strzelił w mój ponton, bo to by mogło być trochę ryzykowne. I co?
Złoty. Dobra, to 100 zł. <laughs> Tak, 100 zł. No tak nie pogardziłbym ciebie też.
Siedzi.
Siedzi?
Siedzi.
Kurwa, człowieku.
Ale mały, chyba mały, bo to ja już dzisiaj takie rzeczy gadam, że mały, mały, 50 cm wychodzi 70. Nie, maluszek. O Jezu, jaki pisklak.
Ojej.
<laughs> Za dozbrojkę, za wszystko się złapał. Biedak. Zgłodniał trochę. Ty no.
Daj ci ciachnę pot.
Słuchajcie, widzowie, to już jest po prostu masakra. Patrzcie, jaki szczupaczek. No on ma raptem, ile może mieć? Czekaj. Tutaj, no, zaraz go zmierzę. Koło 40 cm będzie miał. Na Rickiego z dozbrojką, nie? I za dozbrojkę wcięty głównie. Tak jak teraz patrzę. Patrzcie, to jest głównie dozbrojka wcięta. Mordo. Poka to. Ja ci nie chcę krzywdy zrobić. Tylko chcę cię ładnie... Ojej, tutaj będzie problem i to. Bo kolega tutaj się niefajnie zaciął, tak? Niefajnie się zaciął. Słuchajcie. Sezon szczupakowy uważam za otwarty. I to porządnie. Najśmieszniejsze jest to, że mały szczupak mnie upierdzielił, a duży mnie nie upierdzielił. To jest dla mnie w ogóle śmieszne. W każdym bądź razie... Szabla, ty mi tu nie rzucaj. Poka jak chodzi to kopytko. O, jak ładnie widać. Chociaż w kamerze nie wiem, czy widać. Widać coś tam. Coś tam widać. Słuchajcie, coś niesamowitego. Mimo że ryba nieduża, piękne uderzenie, zażarł bardzo ładnie gumę do środka siebie. No i superancko generalnie. No cieszę się, że jest jakakolwiek ryba, wędka, na którą łowię oczywiście Favorite X1 802M do 21 gram. Świetna wędka, zresztą myślę, że każdy z Was to widzi, jak ta wędka po prostu się zachowuje i w jaki sposób ona pracuje. Przede wszystkim świetnie się tym prowadzi przynęty, to jest po prostu totalna zaleta tej wędki. Także nasza trasa dobiega końca. Mam nadzieję, że Wam film się podobał. Jeżeli Wam się podobał, to zostawcie koniecznie suba i komentarz. Jakiś fajny komentarz najlepiej. <laughs> W każdym razie zostawcie lajka, suba i mam nadzieję, że to nie ostatni film, bo dzisiaj bardzo fajnie się łowiło. I do następnego. Siema!